Marka Bugatti, która po raz ostatni wyprodukowała samochód w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, została wskrzeszona na początku lat dziewięćdziesiątych przez Romano Artioli, bogatego włoskiego dystrybutora pojazdów, który nabył prawa do nazwy słynnej francuskiej firmy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Na rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty zaplanowano zupełnie nowy model. Taki model miał mieć silnik D O H C V dwanaście z pięciozaworowymi głowicami cylindrów, czterema turbosprężarkami i mocą co najmniej pięćset pięćdziesiąt osiem koni mechanicznych. Zastosowano również stały napęd na cztery koła i sześciobiegową skrzynię biegów, a docelowa masa miała nie przekraczać tysiąca trzystu kilogramów. Nowa operacja Bugatti od samego początku była hojnie finansowana. Aby zbudować swoje nowe dzieło, Artioli zbudował piękną, najnowocześniejszą fabrykę w Campogalliano we Włoszech. Niemal wszystko zostało wyprodukowane od podstaw we własnym zakresie, ale opóźnienia sprawiły, że nowy E B sto dziesięć G T został wprowadzony na rynek dopiero piętnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Do tego czasu boom na supersamochody pod koniec lat osiemdziesiątych już minął. Oszałamiający nowy samochód został zamiast tego wprowadzony na rynek w czasie szczególnie poważnej globalnej recesji. Ze swoją charakterystyczną stylizacją Gandini i ceną katalogową bliską trzystu tysięcy funtów, po prostu nie było wystarczającej liczby nabywców na E B sto dziesięć G T, a jeszcze mniej na późniejszy wariant S S za czterysta tysięcy funtów. Pomimo wyjątkowych osiągów, doskonałej jakości wykonania i ostrej jak brzytwa dynamiki, E B sto dziesięć był komercyjną katastrofą. Fabryka Campogalliano ostatecznie wyprodukowała zaledwie sto sztuk, zanim została zamknięta latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku.
W modelu E B sto dziesięć G T zastosowano części wykonane na zamówienie. Bazował on na niezwykle zaawansowanej i niesamowicie drogiej ramie z włókna węglowego zaprojektowanej przez Aerospatiale, francuskiego państwowego producenta rakiet, satelitów i samolotów. Produkcją ram zajęła się firma Composites Aquitaine. We wczesnych latach dziewięćdziesiątych E B sto dziesięć i McLaren F jeden były jedynymi dostępnymi samochodami drogowymi z kompozytowymi monokokami i to właśnie ta cecha odegrała główną rolę w ogromnej cenie katalogowej obu modeli. Pierwszych pięć prototypów Bugatti zostało ukończonych z podwoziami wykonanymi z lekkiego aluminium, zanim przeszli na kompozyt węglowy. Następnie ukończono osiem kolejnych prototypów. Wszystkie miały rozstaw osi wynoszący dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt milimetrów. Zawieszenie stanowiły niezależne podwójne wahacze z pojedynczymi sprężynami, tłumikami na stronę z przodu i dwoma na stronę z tyłu.
Wspomagane, nawiercane i wentylowane tarcze hamulcowe o średnicy trzystu dwudziestu dwóch milimetrów zostały zamontowane dookoła wraz z czterotłoczkowymi zaciskami Brembo. Wspomaganie układu kierowniczego i przełączalny A B S były standardem. Unikalne kute felgi B B S o średnicy osiemnastu cali miały szerokość dziewięciu cali z przodu i dwunastu i pięciu dziesiątych cala z tyłu. Oryginalnie były one obut w niestandardowe opony Michelin. Elastyczne zbiorniki paliwa F I A umieszczono po obu stronach silnika, przy tylnej przegrodzie. Całkowita pojemność zbiornika paliwa wynosiła sto dwadzieścia litrów. Gotowy samochód miał stosunek masy przedniej do tylnej trzydziestu dziewięciu do sześćdziesięciu jeden. Zbudowany od podstaw silnik V dwanaście z podwójnym wałkiem rozrządu i kącie rozwarcia cylindrów sześćdziesięciu stopni był zamontowany wzdłużnie. Wyposażono go w cztery turbosprężarki I H I, czyli więcej niż w jakimkolwiek wcześniej produkowanym samochodzie. Silnik, wykonany głównie z mieszanki stopów aluminium i tytanu, miał pojemność trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych dzięki średnicy i skokowi wynoszącym odpowiednio osiemdziesiąt jeden milimetrów i pięćdziesiąt sześć i sześć dziesiątych milimetra. Bugatti zastosowało wielopunktowy elektroniczny system zarządzania silnikiem, smarowanie suchą miską olejową i głowicę z pięcioma zaworami na cylinder. W tamtym czasie pięciozaworowa konfiguracja nie była nawet proponowana przez McLarena, choć Ferrari poszło w jego ślady z modelem F trzysta pięćdziesiąt pięć w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Sprężanie ustawiono na konserwatywnym poziomie osiem i zero dziesiątych do jednego. G T osiągał maksymalną moc pięciuset sześćdziesięciu jeden koni mechanicznych przy ośmiu tysiącach obrotach na minutę i sześćset jedenaście niutonometrów przy trzech tysiącach siedmiuset pięćdziesięciu obrotach na minutę. Moc była przenoszona na wszystkie cztery koła za pomocą sześciobiegowej manualnej skrzyni biegów, blokady wszystkich kół i zamontowanego z tyłu mechanizmu różnicowego o ograniczonym poślizgu. Rozkład momentu obrotowego wynosił dwadzieścia siedem do siedemdziesięciu trzech przód-tył. Bez wątpienia najbardziej kontrowersyjną cechą E B sto dziesięć było jego nadwozie. Zaprojektowane przez Marcello Gandiniego, który był odpowiedzialny za takie modele Lamborghini jak Miura, Countach i Diablo, nadwozie wykorzystało mieszankę włókna węglowego i aluminiowych paneli, które zostały połączone z podwoziem. Niestety, projekt Gandiniego nie urzekł w taki sam sposób, jak wspomniane wcześniej Lamborghini, a reflektory E B sto dziesięć nadały samochodowi nieco dziwaczny wygląd. Innymi interesującymi detalami były charakterystyczne dla Gandiniego nożycowe drzwi, szklana pokrywa silnika i ogromne, elektroniczne tylne skrzydło, które można było również podnosić ręcznie. Wloty powietrza można było znaleźć praktycznie na każdym panelu.
W dość ponurej kabinie Gandiniego znajdowały się elektryczne fotele obszyte skórą z marszczonymi poduszkami. Podobnie jak tapicerka drzwi i górna część konsoli środkowej, fotele były zwykle wykończone w odcieniu kontrastującym z typowo czarną, szarą lub niebieską deską rozdzielczą pokrytą skórą, trójramienną kierownicą i ścianami bocznymi tunelu skrzyni biegów. Tablica przyrządów i konsola środkowa zostały wykończone w kolorze orzechowym. Bezpośrednio za kierownicą znajdował się obrotomierz wyskalowany do dziesięciu tysięcy obrotów na minutę, po prawej stronie nieco mniejszy prędkościomierz wyskalowany do czterystu kilometrów na godzinę, a po lewej połączony wskaźnik ciśnienia oleju, temperatury oleju i temperatury wody. Odczyt paliwa i zegar znajdowały się w górnej części centralnego panelu sterowania. Mimo że widoczność do przodu była dobra, widoczność do tyłu była pogorszona, a kabina była ciasna dla osób o wzroście powyżej sześciu stóp. Standardowe wyposażenie obejmowało automatyczną klimatyzację, elektryczne szyby, elektryczne lusterka i elektrycznie sterowane fotele. Dostępne były również elektroniczne przyciski otwierania drzwi, których przyciski znajdowały się wraz z przyciskami sterowania fotelami na wkładce z drewna orzechowego obok każdego zewnętrznego podłokietnika. Za fotelami można było schować zestaw niestandardowych bagaży. Bugatti podało masę tysiąc pięćset sześćdziesiąt kilogramów, przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę wynoszące cztery i cztery dziesiąte sekundy, przyspieszenie od zera do stu sześćdziesięciu jeden kilometrów na godzinę wynoszące dziewięć i jedna dziesiąta sekundy i prędkość maksymalną trzysta trzydzieści osiem kilometrów na godzinę. E B sto dziesięć G T został zaprezentowany podczas hucznej uroczystości w Wersalu we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. W tamtym czasie twierdzono, że jest to najszybszy samochód produkcyjny na świecie. Testerzy drogowi chwalili jego osiągi i prowadzenie, a zwłaszcza zwinność, która była zaskoczeniem, biorąc pod uwagę jego stosunkowo dużą masę. Pierwszy E B sto dziesięć G T został dostarczony do klienta w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, ale Bugatti już dawno przegapiło lata boomu, w których przewidywano jego wprowadzenie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Zamiast tego E B sto dziesięć został wprowadzony na rynek w czasie jednej z najpoważniejszych recesji od dziesięcioleci. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku popyt na ultradrogie samochody niemal całkowicie spadł i tylko dobrze ugruntowane marki były w stanie przetrwać spowolnienie. Bugatti zamknęło swoje podwoje we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku i złożyło wniosek o upadłość we włoskim sądzie. Do tego czasu firma ukończyła osiemdziesiąt cztery egzemplarze G T, wszystkie z kierownicą po lewej stronie, a niektóre z nich zostały zachowane do użytku fabrycznego.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku wystawiono na aukcję ostatnie zapasy częściowo ukończonych samochodów i części Bugatti. Prawie wszystko zostało kupione przez Jochena Dauera. Dauer nabył kilka nieużywanych monokoków z włókna węglowego Aerospatiale, dziesiątki innych części i cztery częściowo ukończone E B sto dziesięć. Dauer ukończył dziesięć z tych egzemplarzy w Niemczech w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dwa.